Siemaneczko, witam was w sobotę. Ja dzisiaj, słuchajcie, dużo później niż planowałem. Trochę się popierdzieliło u nas. Córkę wysoka gorączka złapała i żonę też rozłożyło. Więc mam kobiety w chorobie w domu i no i słabo. Dzisiaj mieliśmy córeczce imprezkę urodzinową robić na bawialni i nic z tego nie wyjdzie niestety. Trochę zawiedziona, no ale co poradzić, no. Oby jak najszybciej wyzdrowiały i no i też nie chciał ja bym tego załapać, ale może być ciężko. No bo jak coś tam siedzi u nas w domku, no to całkiem jest możliwe, że też mnie dotknie. No mam nadzieję, że nie. U żony się zaczynało od bólu głowy. No i mnie też od rana dzisiaj łeb sadzi, więc mam nadzieję, że się nie dam. No i co, w związku z tym muszę jechać za 2 godzinki torta odebrać, którego prawdopodobnie sam będę musiał zjeść. No chyba, że dziewczyny mi pomogą, ale nie za bardzo są w kondycji pewnie i w apetycie. Więc przez weekend będę jadł torta urodzinowego córki. Miał być dla dzieci, a będzie dla starego. No co zrobić? A udało się. A, jeszcze muszę podjechać, przełożyć na za tydzień tą imprezkę, więc coś trzeba będzie podziałać. Jeszcze to telefon mi dzwoni. Zaraz tu sobie objadę i zaraz się odzywam. Okej, to zaczynamy. Chcę sobie pierw złapać równą linię. Tu mam 20 mm do narożnika i 20 od listwy, żeby zrobić. Nie ma jeszcze. Trochę się pomęczę z tym, żeby to ustawić. I wtedy będzie można na tą samą odległość ustawiać te otwory drzwiowe. I taki też jest plan, więc pierw to sobie złapię. Jeszcze 20, 21. To tu będzie chodzenia pewnie, znając życie, bo jeszcze brakuje grubo. Dobra, to ustawiam to, łapię i ten. I zaraz będziemy działać. Dobra, pierwsze co to piła. Tego cycka obcina, mam już ustawiony laser. Dobra, tu nam już wejdzie to prawdopodobnie. I teraz tak. Czy mi tu trójka łata starczy, żebym tą sobie mógł osadzać? Starczy. No i dobra, to będzie duże ułatwienie. Jak sobie tamtą ustawimy elegancko, to wtedy automatycznie tą będziemy mogli sobie do łaty robić. Będzie dużo łatwiej na pewno. Tyle, że tu do betonu trzeba będzie się przykręcić. Jedyna lipa jest też taka, że nie ma żadnej wąskiej deski, bo tu trzeba będzie jeszcze jedną deskę nakręcić, żeby złapać sobie tu. Narożnika tu nie daję, ponieważ tutaj będzie tak jakby Co będzie? Futryna będzie dochodzić do tego słupa tutaj. A tu będziemy ewentualnie pogrubiać, jeśli coś trzeba będzie tam płytę dokleić czy coś. Więc w związku z tym tu będzie centralnie montowane, nie będziemy tego tynkować. Później się obleci czymkolwiek, nie tak naprawdę, bo dlatego chcę tu deskę dać. Tu to będzie można z blachy polecieć czy z czegokolwiek, tylko wygładzić trochę i tyle, bez narożniku, bo jak ma być futryna, no to po co nam narożnik, nie? A tutaj elegancko będzie zakończone też do winkla, do deski, więc spoko. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Dodajemy tą tutaj, oby tylko nam weszła. A powinna wejść. Tak było mierzone. Aż kurde. O. To jest sztywno, powiem wam, ale a, bo krzywo idzie, dobra. Będzie dobrze. Tak łatwiej będzie ustawić, jak tak w miarę sztywno. Tu z tymi kablami powiem wam już, że nie mam rozkminę, bo pobierałem co niektóre i który teraz to który, ale coś tu mam pozaznaczane, mam nadzieję, że dojdę jakoś do tego. Po kolorach chyba dojdę, czy nie? <laughs> Zobaczymy, będzie zabawa, no co, miernik i poszedł z tematem. Ale myślę, że na filmach będę mógł odtworzyć gdzieniegdzie, gdzie tak co robiłem, także gdzieś to znajdę. Gdzieś tu mam jakieś kreski pozaznaczane, prawdopodobnie jest zasilanie. To jest kreską z tamtej puchy idzie. Tutaj, tak? Tak, tutaj do tej, tak mi się wydaje. No nieważne, będziemy to rozkminiać później. Dobra, łapię teraz tu na laserze po 21, żeby to było jak trzeba. Tak mniej więcej na całą postaram się złapać. Tu już jest złapana. Tu będę mógł zaraz tam przykręcać. A tą trzeba przestawić, ale to tam się ruszy. To nie, to przyłapię sobie tą i powinno być ok. Lekko na razie tylko. Sprawdzić, czy się nie przesunęła. Wstawię tą jeszcze i będziemy mieli temat. Cyk, złapany. Nie w tą, w tą, nie w tą, w tą. Dobra. Czy tu nic nie uciekło? Tu jest dobrze. I tu też teoretycznie jest ok. Zaraz sprawdzimy zresztą jeszcze. Przyłapię do końca, bo ona ma tendencję, żeby się ruszyć, wiecie, przy dokręceniu. Mam nadzieję, że nie, ta się akurat nie ruszy.
Lekko skrobnąć tylko. 21 jest. No i też. Dobra, ustawiam tą tak samo. Przykręcam, przechodzimy na tą drugą. Ok, nawiercam sobie, żeby łatwiej się wierciło. Żeby nie uciekało tak podczas nawiercania. Mam nadzieję, że nie trafię w jakieś zbrojenie albo w coś. Wiertło mi chyba wystarczy. Tylko teraz tak, trzeba było wziąć dół, przyłożyć. Wypadałoby. No tu pokazuje, że niby tak jak teraz. No dobra, to próbujemy. Tu może na pewno nie być tak łatwo. Dobra, powinien złapać w sumie. Kołeczek to nie mam młotka. Mam młotek. Wkrętarkę tylko jeszcze. Z bitem i byłoby. Czy złapie? Złapało elegancko. No i dobra, mamy to. No i to samo teraz u góry. Powtóreczkę robię, ale tutaj... O, właśnie tak to ma być. Dół teraz się nie pomerdał przez to. Nie. Będzie git. Troszkę mam tu luzu teraz. Zobaczcie. Ale to też decha desce nierówna, tak wam powiem szczerze. I tak to też wygląda. O, a tu już mi skacze na przykład. No dobra, przylutujemy górę. No nic nie poradzimy. No idealnie nie mam tych desek jakichś, żeby wychodziły spod maszyny CNC. O, czy nie wiem jakiej innej, ale jest jak jest. Złapię tutaj. A, przesunęło mi się, ale dobra, damy radę. Może wyregulować to jakoś. Może się uda. Raz i dwa. Oj, nie wiem, czy ten złapie, powiem wam. Nie wiem, czy ten złapie. Jakoś tak luźno wszedł. Jest. Jest. Próbuję. Tu dużo nie musi. Dobra, siedzi. Trzymie, trzymie. No i środek to samo. I byśmy to mieli tak naprawdę.
Przechodzę na tamte okno u córki w pokoju. I tamto okno to trzeba usadzić. Tu już wiercenia żadnego nie będziemy mieli, tylko same przykręcanie. Teoretycznie powinno pójść to w miarę szybko, ale w praktyce może się okazać całkiem inaczej. Kątownik muszę złapać i ten. I na kątownik tam będziemy musieli ten. Kurde, ona mi tutaj, powiem wam, tu nie dolega, nie? Dobrze. Nie, niby doszła. Końcówką nie spieprzać. A to ten tynk będzie można skroić, w razie czego to nie będzie problem. Dobra, mamy to. Jeszcze sprawdzę, czy nie pouciekało. Jest jak trzeba linia. Tu delikatny luz jest, no ale to na samym tutaj boku deski. I tutaj też, dobra. Spadam tam jakąś, a nie, lampę mam tam chyba. To przenoszę się tam. Gdzie po szybę? Będzie? Czy nie będzie? Masakra. Za daleko musi wejść. Czyli zmieniamy miejsce. No i to jest ta właśnie interesująca sprawa. Przestawia się po prostu i tyle, no. Dobra, może teraz złapię. Powtórka z rozrywki. Jak teraz? Co jest? No i mamy to teraz. Ale środkiem jest łódka tutaj. Delikatnie, co prawda, niewiele, ale jest. Z 2 mm. No, praktycznie po całości. No, tu nic nie poradzimy raczej. Wyprowadzimy to na narożniku. Bo tu raczej to nic nie dało. Nie sądzę, żeby ten wkręt coś dał, chociaż powiem wam, ruszył trochę. No, spoko jest. Dobra, to teraz druga strona to teoretycznie prosto by było. Tak jest. Siedzi. Dobra, mamy to. Środkowy i spadam. To następne. Rozkręcam. Dobra, mam to obczyszczone. Także wrzucamy. Kurde, tam mi kawałek zaprawy jeszcze widzę. Jakieś te wystaje. Wrzucam to, osadzam tu prościzna. Łata trójka, od listwy do listwy łapiemy. I mamy temat ogarnięty.
Kątownikiem najlepiej, nie? Dobra, mamy to poustawiane, także gotowe, udało się. Lecę, spadam, wracam niebawem. No i listwy wtedy, umieszać trochę, posadzać listwy, tu dużo nie będzie. Tu jeden na środku, tam jeden na środku i tak w każdym miejscu. Tu za bardzo trzeba będzie chyba dwie dać. A może dam radę z jedną, zobaczymy. Lecę. Okej, wróciłem, co prawda późno, ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. Ciacham na 60 sztuk, 3 na początek. Najadłem się torta i <laughs> powiem wam, nie chciało mi się już wracać, ale mówię, nie no, muszę to zrobić, bo nie będzie później kiedy, a w tygodniu szkoda czasu marnować. Tak jest, raz tutaj, dwa tutaj, to na pewno. I teraz tak, trzecia pójdzie nam, która to jest, one będą równe? Sam raz, zobaczcie, ale pykło. Czy któraś tu jest krótsza? Nie. No spoko, w sam raz wyszło. Jedna przyjdzie tutaj gdzieś. Nie wiem, czy środkiem, czy tak, żeby mi tam 1,50 m później sięgnęła. Łata, ponieważ tu mi nie sięgnie, zobaczcie jaka padaczka jest. Brakuje 10 cm, więc trzeba będzie dać i listwę tu jedną, i listwę tam jedną. I wtedy będzie spoko. Mógłbym pomyśleć o tym, żeby tu pod kątem jechać, ale powiem wam, nie chce mi się z tym bawić tutaj po skosie, będzie skakać mi na tym drewnie tutaj, się szarpać, pierdzielić, nie ma sensu. Listew mam, więc zapodamy. A i jeszcze jedna tu przyjdzie. Dwie! Nie jedna, kurde. I powiem wam, tu będzie lipa. Bo nam będzie ten nadproże przeszkadzać. Trzeba będzie lekko zrobić rowek jakiś, czy coś pokombinować. No dobra, pomyślimy, bo tu cienko strasznie wychodzi. Nie wiem czemu tak, ale tak wychodzi, że będzie cienko bardzo. No coś wymyślimy, dobra. To zaczynamy. Idę mieszać zaprawę. No okej, umieszałem to nieco i można brać i osadzać. Powiem wam tak przed chwilą, kurde, sam do siebie mówię, a jeszcze wieczorem zacieranie. <laughs> Już z przyzwyczajenia wyszło w głowę, ale dzisiaj nie ma zacierania, normalnie święto. O, dam tu na bogato, niech będzie. Tą damy tutaj. Tam za następną trzeba będzie chyba przymierzyć i powalczyć. No dawaj, tu siadaj. Kurde, żeby na siatkę było miejsce. Tu trzeba jeszcze siatkę będzie wkleić, to nie, muszę przesunąć trochę. Przejdziesz tutaj. Kurde, kawałek metalu chyba blokuje. O, dobra, doszła teraz. Poziomka tylko przymierzymy.
Tu mamy na zero. Chodź tu, kurde. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No i dobra. Tak bym zostawił. Tylko trzeba teraz wziąć, przyciągnąć to lekko, żeby na mnie odpadła i pierwsze mam. To w miarę szybko idzie. Z narożnikami powiem wam, że dużo, dużo jest zabawy. Sama listwa to nie ma tragedii ogólnie. W miarę to sprawnie idzie wszystko. No i dobra, byśmy mieli to. Słuchajcie, co do tego, do cięcia, bo pisaliście mi o tym, żeby z tarczą, z osłonką robić tą maszynką, nawet ktoś wysłał mi filmik, nawet obejrzałem go, że trzeba uważać, bo może szkody narobić ta cała, jak ona się nazywa. Kurde, jeszcze tu trochę i będzie git chyba. Cała ta, jak ona się nazywa, kurde, no tarcza, ale znowu z drugiej strony, nie pamiętam kanału tam, kto mi ktoś wysyłał, a z drugiej strony jest chyba test robiony na mobilni trackerzy, czy tam mechanicy samochodów, po prostu w trasie naprawiają. Dwóch jest gości. Jeden młodszy, drugi starszy i ten. I pokazują znowu oni z drugiej strony też test robili na rozpierdzienie się tarczy. I kurde ten, jak to się nazywa? I tam znowu pokazali, że nie ma prawa zrobić taka tarcza nic, bo ona się niby nie rwie, tak więc wiecie, i jaki test, jakie zamierzenie, chyba tak to wszystko wychodzi. Mam ją założyć, nawet wisi w garażu, sobie powiesiłem, żeby ją założyć i jakoś ciągle mnie nie po drodze z tym. Dobra, mamy to. Co do tarczy, jeszcze widziałem kiedyś tarczę odlatującą, źle dokręconą i odlatującą, bo przeleciała mi koło głowy. Już gościu nie żyje. Na tej pierwszej budowie tego hotelu, co robiliśmy, szlifowaliśmy pod windę taki, jak to powiedzieć, cała konstrukcja była spawana pod windę, że tak jakby, nie że niezależnie od budynku, ale na froncie budynku jest ta winda, no i ona, cała konstrukcja stalowa była do niej spawana i my żeśmy spawy szlifowali tam z jednym gościem i tam było tak, że magazynier zakładał tarczę, dawał nam sprzęt gotowy do użycia. Wiadomo, to młodzi jeszcze byliśmy i w ogóle. No i jeden z koleżków zaczął tym sprzętem lecieć i oczywiście też mieliśmy bez tarcz. No i tarcza poleciała dosłownie, on był na dole, na parterze, ja byłem na pierwszym, nie, na pierwszym piętrze czy na drugim, już nie pamiętam, ale dosłownie koło głowy mi przyleciała ta tarcza i się tam rozwaliła o ścianę, więc wiem o tym, że mogą odlecieć i trzeba uważać na to.
Ale mówię, jakoś <laughs> z tą osłonką mam założyć, mam założyć. A zawsze trzymałem, powiem wam. I nie wiem, czy od kiedy chyba do Polski przyjechałem, to zdjąłem. Tak nie wiem, to taka <laughs> zależność, że tam naprawdę tam zawsze miałem tą osłonkę założoną. Zawsze. A tu przyjechałem i zdjąłem. Żeby chyba było po polsku bardziej. Nie no, żartuję. No mamy tu pion, jak to wygląda? Patrz, wystaje mi, no, co za bestia. Muszę tu docisnąć ją. Tam delikatnie to może, tylko by nie za dużo. Lekko musiałbym tu jeszcze ją minimalnie, cienko tu będzie szło tej zaprawy. Jeszcze trochę. No tak to rzeźbić z tymi listami, to nic się nie poradzi. No minimalnie, ale to tyle o ile jest, także mogę tak to zostawić. Dobra, mamy ideał. Zdejmę sobie to już, poskładam, poczyszczę i zaraz tam przechodzę do pomieszczenia gospodarczego. No i tu mam padaczkę, słuchajcie, ale mamy tu trochę luzu, a wezmę bruzdownicę, spróbuję naciąć dwie bruzdy tu w tym betonie. Już bez odkurzacza, tylko na szybko spróbuję ciachnąć i zobaczymy, czy w tym nam się zmieści, czy... Ale wystarczy, wydaje mi się, że powinno być ok, jeśli przyjdzie do bloczka. Tylko że oczywiście przeszkodą jest to nadproże. Idę po bruzdownicy, zaraz przychodzę i działamy. Próbuję tu jakoś dojść. Uwaga, będzie hałas. Dobra, przymierzymy jedną, zobaczymy, czy tu podejdzie. No, wygląda na to, że na luzaku. Ta, bo tu jeszcze odejdzie. Dobra, to mamy to. Wystarczająco będzie. Tylko to jeszcze podkuję delikatnie i powinno być spoko. Jeszcze ja tam myślę, czym ja tu będę ściągał, kurde, tą szerokość. Myślę, że coś dotknę chyba. Jakiś kawałek starej poziomicy albo coś. Tą łatę, co mam, ona tam jest z 1,20 m, to szkoda chyba tej będzie ciąć. Ale myślę, że mam jakąś jeszcze starą, starą, inną. No, nie wiem, zastanowię się, może i tą uciachamy. Też już stara i swoje zrobiła. Jeszcze plaster angielski na niej leży. Dobra, przechodzę tam do kolejnego pomieszczenia. Dobra, podbijam tu, ale sprawdzam od razu kącik, słuchajcie, żeby nie było, że tu później biurko, bo tu córka będzie miała biurko w tym rogu prawdopodobnie i nie chciałbym mieć później sytuacji, że biurko tu nie podejdzie. Nie, będzie. Co prawda minimalnie tutaj mi gdzieś chodzi, ale to nie czy nie na tej desce czy coś, ale jest... Jeszcze można tak zobaczyć, chociaż tak to nie zobaczę.
Za dużo. Nie no, ale będzie. Podejdzie na pewno. Chodzi o to, że ewentualnie jakby był, wiecie, jakby był nierozwarty, tylko podchodził pod ostry, no to wtedy była kiszka, nie? Jakby tu miała być jakaś szpara czy coś takiego, ale z tego co widzę, to jest. Będzie ok. Mamy? Nie, gdzieś tak jakby dołem. Odeszło za mocno. Co tam się dzieje? Ona zjechała mi na dół z tego, tu mam... No właśnie. Co jest, kurde? Co za menda. No nie sprężynuje mi tu coś. Jeszcze na koniec mnie tu denerwuje. No i dobra, tak zostawię. Dobra, szybka tego weryfikacja, czy jest w porządku. Nie chodzi nigdzie. No i tu też jest ok, a jak z gniazdkiem będzie? O, to jest pytanie, bo tutaj... Nie, jest ok, dobra. Dobra, to możemy przechodzić do ostatniego punktu programu, czyli lecimy tutaj z tymi narożnikami. Muszę je chyba przyciąć, jak się nie mylę. Dwa. No tu nawet mamy coś zrobione. Myślałem, cała garderoba do zrobienia, coś już mamy tu zrobione. No bo dwa trzeba przyciąć, tylko żeby nie przyciąć ich teraz za nisko. No, trzeba je porządnie zaznaczyć i wtedy ciachnąć. Idę po ołówek. Kurde, gdzieś mi tu się pogiął w transporcie. Chciałem już nakładać zaprawę zaraz, a tu lekko przygięte. Ale dobra, będzie ok. Okej, słuchajcie, mam to poobsadzane, jest równo. Jeszcze pomierzyłem sobie tutaj te odległości. Wziąłem sobie poziomicę, tutaj sprawdziłem, że wszystko jest gitara. 128 mamy od tynku tutaj do narożnika, tak samo tutaj od tynku narożnika będziemy mieli. I tu 207, 27 cm wszędzie mamy, jeśli chodzi o szerokość. Także, no co, jest spoko, jest git. Chyba nie uciekło nic. No trochę jeszcze, takie 27, 26,8 tutaj mam. No i tu też 26,8. Zależy na tym, żeby to równo było, bo później jak półki będę docinał, żeby tu nie kombinować jakieś kurde rzeźby. No i tu też mamy 20, tu prawie 7, no te 2 mm, dobra. Już nie będę tego ruszał, bo zaraz coś popieprzę. Także uciekam. Trzymajcie się. Jedziemy jutro dalej, później pojutrze. I do końca tygodnia, i miesiąca, i roku. Także ja spadam. Trzymajcie się. Dobrej niedzieli wam życzę. Na razie i do zobaczenia jutro. Jedziemy dalej. Jutro akcja Kurnik. Lecimy z tym.